Cześć! Dziś pokażę Wam, jak zrobić dwie rzeczy z papieru. Pierwsza to będzie taka, gadający ptaszek. Mam, najpierw musicie zrobić kwa-, kwadracik. To może być kolorowa kartka albo biała kartka, jaką chcecie. Ja akurat biorę białą. I najpierw, jak mamy, jak mamy kwa-, kwadracik, zginamy róg w tą, w tą stronę. Pamiętajcie, że to musi być bardzo równo. To nie, że mamy o tak. Rozkładamy i zginamy w drugą stronę. To musi być bardzo równo, bo inaczej Wam się to nie uda. Ok, rozkładamy. Teraz jak mamy już takie coś, to wszystkie dajemy do środka. O tak, widzicie? O, zobaczcie. Wszystkie. Jak mamy rogi, wszystkie dajemy tu do środka. Teraz ten. Pamiętajcie o równości. Najważniejsza rzecz. Wszystkie dajemy tak. Tak. Już mamy tak. Teraz ostatnia rzecz. Znaczy ostatni, ostatni trójkącik. Ok. Mamy tak. To teraz to odwracamy na tą stronę. I robi-, też zgniatamy wszystkie rogi na tej stronie. Na tej stronie, widzicie? Bum. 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 I bum. I tu też, proszę, mamy zgięte. Teraz odwracamy znowu na tą stronę. I robimy o takie coś. Zgniatamy to. Zginamy to o tak. Zgniatamy to tak, jak mieliśmy dużą kartkę, czyli raz tak zgnia-, robi-, robimy, rozkładamy i robimy tak samo w drugą stronę. Co nie? No to jak mamy już to, to teraz robimy takie coś. Bierzemy tu jedno, robimy tak, tu łapiemy i tu łapiemy. Tak trochę się tu musimy tym pobawić. Poczekajcie. O. Mamy. Co nie? Więc jest dobrze. Pora zrobić jakieś ozdoby temu naszym, naszemu ptaszkowi. Ja to akurat mam pisaki.
I biorę czarny, żeby zrobić oczka, co nie? Więc jak mamy tak ptasia, to go jeszcze o tak rozkładamy, żeby narysować mu oczka, co nie? Ok, to są moje oczy. Bum, bum. I mamy pięknego ptaszka. Ale tu by się mu coś przydało, co nie? Bierzemy kawałek kartki. Ja biorę akurat różowy. Albo nie, fioletowy wezmę. Jestem niezdecydowaną osobą. Malujemy kawałek kartki. O tak. I wycinamy mu kokardkę. Ok. Już kończę. Mamy kokardkę. Może trochę, o, czekajcie, gdzie to jest? O, widać? Kokardkę i przyklejamy ją tu. To biorę klej. Kleję kokardkę i przyklejam na czubek. I teraz mamy ptaszkę. Okej. Okay. To teraz zróbmy drugą rzecz. Mm. Musimy zrobić takie rzeczy. E, oczko. Oczko. Jakie chcecie, mo- może być to oczko? Dwa paseczki i jakąś twarz z wyciętymi tutaj dziurkami.
Yy, I jak mamy tą twarz, to wkładamy w te dziurki patyczki. Ja sobie akurat taką <laughs> zrobiłam. Nie wiem czemu. I jak włożyliśmy w dziurki patyczki, to na, to na końce tych patyczków przyklejamy oczy. Bierzemy klej i przyklejamy oczy. Raz. I bierzemy drugie oko. I przyklejamy drugie oko. Co nie? Mamy już tak. Teraz musimy tylko te, te dwa kijki skleić tutaj na samym końcu razem, żeby były sklejone po prostu razem. Oh no. I jak mamy już sklejone, to oczy wylatują mu. Albo jej. Na przykład wyobraźcie sobie, że ta nasza twarz zobaczyła jakiegoś ducha czy coś i... Okej. To, to wszystko. Yy, proszę o subskrypcję, o subskrypcję i łapki w górę. To pa!